Jak powinien wyglądać proces zakupowy w sklepie internetowym? Przyjmijmy w takim standardowym, tradycyjnym, że tak powiem, sklepie internetowym. Dostajemy czasami takie pytanie i myślę, że warto na nie odpowiedzieć również tutaj w formie wideo dodatkowo. Sam proces zakupowy, a dokładniej formularz zakupowy czy informacje, które są przekazywane w ramach procesu zakupowego, są dosyć skrócone, ponieważ wiele rzeczy jest już w regulaminie. Ale widzisz, jest regulamin, więc powinna być akceptacja tego regulaminu, żebyś wiedział lub wiedziała, że klient zgadza się na te rzeczy, które są tam opisane. Kolejna rzecz, no to kwestia sposobu dostawy, rodzaj płatności, czy w ogóle przejście do procesu płatności, kwestia zebrania danych, które są potrzebne do wysyłki danego towaru. Przy danych osobowych pamiętaj o tym, żeby nie zbierać nadmiarowo ewentualnie tych danych. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej, w jaki sposób ogarnąć proces zakupowy, no to zajrzyj do linków w moim bio. Tam znajdziesz